No i tylko gry zostały, gra dysku i gra pereł. Najpierw gra dysku. Graj w ulubioną grę Francisa przeciwko komputerowi lub innemu graczowi. Generalnie w tę minigrę już graliśmy dwukrotnie z Francisem, aczkolwiek to, co teraz wam pokażę, jest troszeczkę bardziej rozbudowaną wersją, gdyż możemy sobie włączyć kilka opcji. Generalnie tych opcji wcześniej nie było. Podczas gdy rywalizowaliśmy z Francisem, to wybieraliśmy tylko stawkę, czy gramy czysto dla treningu, czy gramy o 100 jednostek, czy gramy o perłę. Instrukcje wyglądają tak samo jak wcześniej, czyli po prostu musimy pozbyć się wszystkich pierścieni ze swojej części stołu, a opcje dodatkowe wyglądają następująco: ustawienia gracza, zmienna mocy i wymiana pierścieni. Najpierw zagramy z komputerem na poziomie bardzo dobrym, żebyśmy jakieś szanse mieli, później może podkręcimy poziom trudności, żebyśmy jakieś szanse mieli. Opcje włączyłem pozostałe. Tak, i pierwsze co rzuca się w oczy, to dlaczego wszystko dookoła jest czarne. Dlaczego nie ma żadnego tła ani nic, tego nie wiem. I generalnie tak, zmienna mocy, czyli przytrzymujemy lewy przycisk myszy i im dłużej przycisk jest wciśnięty, tym z większą mocą wystrzeliwujemy pierścień. Warto za każdym razem przytrzymywać, ponieważ jeśli uczynimy tak, jeżeli klikniemy tak po prostu, no to wtedy właściwie żadnej siły nie ma. I wtedy pierścień jest wystrzeliwany z bardzo małą siłą. No i zmienna pierścieni, czyli prawy przycisk myszy i możemy się tak przełączać między pierścieniami. Fajny bajer. Bardzo fajnym też bajerem jest czas w prawym górnym rogu. Generalnie no, brakowało mi tego podczas walki z Francisem. Także możemy sobie zobaczyć, ile gramy w danej rundzie. No i mamy już wygrany cały mecz, 2-0. Teraz sobie zobaczmy może rozgrywkę komputerów, zanim sobie ustalimy przeciwnika już z górnej półki. Tak, odetchniemy sobie na chwilę. Może zobaczymy sobie rozgrywkę komputerów na poziomie niepokonany. No to będzie iście ekstremalny pojedynek, aczkolwiek gracz pierwszy wygrał zdecydowanie.
Zobaczmy, jak im pójdzie w kolejnej rundzie. No i wygrał cały mecz. Tak, podczas rozgrywki komputerów zmienia się kamera, co też dostrzegliście. No generalnie ta kamera bardzo mi się podoba, można wszystko zauważyć. No i jeszcze jeden wariant sobie przetestujemy, czyli właśnie na poziomie niepokonanym zagramy. Także no, szykujcie się na ostrą rywalizację. Także prepare for battle rodem z Luxor Evolved. Tak, bo tam był taki komunikat prepare for battle. Podczas gdy walczyliśmy z bossem. A jakbym tutaj trafił. O, czyżby narodziła się szansa, proszę państwa. Mamy wygraną rundę. I teraz runda decydująca, czy się uda? Czy zakończymy tę grę sukcesem? Czy nie zakończymy? Dobra, nie udało się. Ach. Ach. Ale naprawdę ciekawa była rozgrywka, przyznajcie, moi drodzy. Bardzo fajna minigra. Przechodzimy do kolejnej. Minigra nazywa się Yo Pearl, stworzona przez Isama Mamago, mieszkańca garażu. Rekord wynosi 140 646. Czy to jest dużo, czy nie? No, nie wiem, szczerze mówiąc. I tak, w tej minigrze sterujemy dwiema kulami jednocześnie. Jedną kulą sterujemy za pomocą klawiszy WASD, a drugą za pomocą klawiszy strzałek na klawiaturze. Tak, w lewym górnym rogu wyświetla się ilość żyć. Co jakiś czas ta liczba... Co jakiś czas otrzymujemy jedno życie. A w prawym górnym rogu natomiast znajduje się liczba punktów i ta liczba cały czas rośnie. Im dalej jesteśmy w grze, tym liczba jest większa, tym wynik większy. No i generalnie musimy uważać na wszelkie przeszkody i nie możemy w nic uderzyć. Jeśli to się stanie, no to wtedy tracimy życie i powtarzamy fragment. Ok, tutaj akurat statek się złączył, ale za chwilę się rozłączy, z tego co pamiętam. Tak, bo tę minigrę już testowałem. I powiem wam, że ta gra jest wyśmienita dla dwóch osób. Ja jednak gram solo, więc mam o wiele ciężej. Mimo to da się w to jakoś grać, tylko no, trzeba po prostu mieć dobre wyczucie.
Tak, bo często mi się zdarza, że klawisze mi się mylą, ale myślę, że to nie jest niczym nadzwyczajnym. O, tutaj nagle gra przyspieszyła. I teraz może zrobimy, o, w ten sposób. Tak, według mnie najłatwiej jest w tę minigrę grać, jeżeli dwie kule są tuż obok siebie. Wtedy myślę, że no, jest najłatwiej nimi sterować. Bo tak, jeżeli są w różnych miejscach, no to sprawa się znacznie bardziej komplikuje. Okej, na razie jakoś idzie. Mamy 10 żyć w sumie. Dobra, i teraz... Wow, co to jest? Czy to jest jakaś kałamarnica, czy jak? No nie wiem, szczerze mówiąc, ale to nie ma większego znaczenia. Ważne jest, żebyśmy nie trafili właśnie w tę przeszkodę. I co teraz ta kałamarnica będzie wyprawiała? Aha, dobra, teraz odłączają się poszczególne części. No, nie było szczególnie ciężko. No jak mówię, no troszeczkę wprawy trzeba włożyć. I tak, po jakimś czasie poziomy zaczynają się powtarzać, więc w tej minigrze są raptem trzy poziomy. No i teraz, jeżeli przez te poziomy uda nam się przebrnąć, to wtedy wracamy do poziomu numer 1, ale z pewną zmianą. A ta zmiana jest taka, iż gra po prostu jest przyspieszona. I za każdym razem, jeżeli będziemy przechodzić trzy poziomy, wtedy wracamy do poziomu numer 1 i gra jeszcze bardziej przyspiesza. No i tak jest za każdym razem. No i gra się kończy, jeśli stracimy wszystkie życia. A mamy łącznie żyć 15. Także możemy aż 15 razy uderzyć w jakąś przeszkodę, zanim gra dobiegnie końca. No i wynik cały czas będzie wzrastał. Oczywiście im szybciej gra biegnie, tym szybciej też wynik rośnie. No, rekord wynosi 100 ileś tysięcy, nie pamiętam ile dokładnie. No wątpię, żebyśmy go przebili, ale oczywiście spróbujemy, no może się uda. Jakimś cudem, o i teraz uderzyłem, niespodziewanie. Dobra, na razie jakoś idzie, prawie 20 tysięcy, więc nieźle. O, i w tle wybrzmiewa muzyczka rodem z wyścigów, które też rozgrywaliśmy w całej grze. Bardzo przyjemny utwór, wyśmienity, bardzo relaksacyjny.
Dobra, teraz uwaga. Okej, teraz rozłączamy się. O, znaczy kałamarnica w sensie. No i teraz zobaczcie, gra znów przyspieszyła, także teraz już jest, wow, niemalże hardcore. Ale jak widzicie, nawet da się w to jakoś grać, mimo iż gram solo. Okej. 18 żyć, wow. No i teraz zobaczcie, no wszystko dzieje się znacznie szybciej. Teraz to już w ogóle wszystko się porusza z kosmiczną wręcz prędkością, a będzie jeszcze szybciej. Jeżeli oczywiście zajdziemy jeszcze dalej w grze. Okej. Oj, właśnie, no to jest właśnie to. Jeśli chcę jedną kulą poruszyć w lewo, to tymczasem poruszam nią w prawo. No i to jest to, o czym mówiłem, no, że będą mi się klawisze mylić. Okej, tu już nie dałem rady. No słuchajcie, już piąty raz powracam do poziomu numer 1 i teraz to już w ogóle rzeźnia jest. 19 żyć, także no może jeszcze ta gra tak szybko się nie zakończy. <laughs> Ale teraz wow, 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 wow. No zobaczcie, jak to w to mam grać teraz. <laughs> Aż w końcu nie dałem rady. Ale czemu to szybko zniknęło? O, i patrzcie, ustanowiłem rekord 283 789. Coś niesamowitego. Nie sądziłem, że dałbym radę pobić tenże rekord. Ale tak właśnie prezentowała się minigra, naprawdę super. To jest właśnie nagroda za wszystkie 88 pereł zebranych w całej grze. No, nagroda jak najbardziej cenna i cieszę się, że udało mi się w nią zagrać. Okej, popykaliśmy sobie co nieco, a teraz już wracamy do prawdziwej gry, czyli do Beyond Good and Evil, bo to były tylko takie minigry, teraz już wracamy do fabuły. Stańmy sobie na tych dwóch płytach naciskowych, zarówno Jade, jak i nasz niezawodny, jedyny w swoim rodzaju agent Double H, który swoją drogą już towarzyszy nam dłużej niż Pey'j, z tego co tak pomyślałem przed chwilą. No i jesteśmy już w bazie DOMS, także <laughs> ta nazwa nie brzmi zbyt radośnie, baza DOMS, czyli te główne siły z którymi musimy się zmierzyć. Mamy jakąś wiązkę światła. Tak, i ta wiązka odbija się, jak widzicie, od lustra. I tak, tę kolumnę byśmy mogli obrócić. W ten sposób wiązka także się obraca. Na razie skierujmy tę wiązkę w stronę tegoż kryształu. Jeżeli kryształ się zaświeci, to wtedy wrota się otwierają i dzięki temu będziemy mogli sobie przejść dalej. Pod warunkiem oczywiście, że nie ma kolejnych kryształów, bo tutaj jest kolejny, także no, w dalszym ciągu przejście jest zablokowane. Ale mamy w pobliżu coś takiego jak lustro, kolejne, i będziemy mogli to lustro postawić o, dokładnie w tym miejscu. Także połóżmy. O, i w ten sposób pojawia się kolejna kolumna i będziemy mogli jej użyć. Więc skierujmy tę wiązkę w stronę o, tej drugiej kolumny. O, dokładnie w ten sposób. Tak, bo na horyzoncie jest kolejny kryształ. Także spróbujmy go oświetlić. O, dokładnie w ten sposób. No i tutaj tak się składa, znajduje się kolejne lustro tuż za tymi wrotami, także zbliżmy się i podnieśmy kolejne lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie. <laughs> No i teraz chodźmy dalej. Tak, i dzięki temu, że mamy tutaj drugą kolumnę, to będziemy mogli jej użyć do tego, by o, skierować wiązkę światła dokładnie o, w ten sposób. Dzięki temu dwa kryształy się zaświeciły jednocześnie i przejście stoi dla nas otworem. No i teraz tak, jest kolejna statua, że tak ujmę. <laughs> Tak, tutaj oczywiście pojawia się kolejna kolumna, jeśli tylko położymy lustro. No i teraz to lustro sobie nieco obrócimy, o ile oczywiście Jade podoła temu zadaniu. I tak, niech ja zwrócę uwagę, tak, bo mamy dwie możliwości. Najpierw może skieruję wiązkę w tę stronę. Tutaj znajduje się kryształ, także oczywiście ten kryształ sobie zniszczymy. Zawsze to jakieś kredyty do zebrania. No i tutaj nic takiego specjalnego nie ma, tylko te kryształy. Ten kryształ też sobie zniszczymy dzięki wyrzutni żyrodysków. No i to już wszystko. Teraz skierujemy kolumnę w drugą stronę, czyli dokładnie o, w tym kierunku, gdyż na horyzoncie jest o, kolejne lustro, które właśnie teraz Do którego właśnie teraz światło dociera. O, i w ten sposób światło się znów odbija. Te obiekty możemy sobie obrócić dzięki wyrzutni żyrodysków. Także oczywiście, o, tutaj tak samo możemy obrócić obiekt. O, żeby do tego lustra światło dotarło. I teraz sobie ten obiekt przesuniemy, o, do tego obiektu. Dokładnie w ten sposób. No i celem będzie generalnie, żeby światło docierało, o, w tę stronę. W tę stronę, no to już nie jest szczególnie ciężkie. O, i proszę bardzo, o to właśnie chodziło. I teraz możemy sobie przejść dalej do klasztoru. Klasztor na Księżycu to dopiero brzmi ciekawie. Jak widzicie, tutaj nawet wiązka sobie leci. No, o to generalnie chodziło. No, jak się czujesz, agencie, tak swoją drogą? Jeszcze nie wiedzą, że tu jesteśmy. To nam da szansę na odszukanie miejsca przetrzymywania więźniów. Okej.
It's too quiet around here.
Swoją drogą,
Someone is watching us.
bardzo, bardzo fajny klimat.
Yeah, I feel it too. They're all around us. They're waiting for us.
Naprawdę super to wygląda. Jeszcze ta planeta Hyllis na horyzoncie, to no, naprawdę fenomenalnie wygląda. Naprawdę niesamowity jest klimat. Ale dobrze, chodźmy sobie dalej. Zobaczmy, co my tu mamy. Co tutaj się wyrabia? O! Nasz Pey'j! O! Uwięziony w krysztale. W jakiejś kuli pomarańczowej.
Hey! Pey'j! Can you hear me? It's me, Jade!
No tak, ale czeka nas no niemała zagadka. Może skierujmy światło do kolejnych luster.
I'll get you out of there.
No i może coś da się z tym fantem zrobić. O, może sobie tak dookoła skierujemy światło. O, świetnie. No i jeszcze kawałeczek. I tak, chyba musi powstać obwód. O, już jest ku temu bardzo blisko. No i tak też się stało. I co teraz? Niech ja pomyślę. Aha, dobrze. Niektóre wrota się nieco opuściły i kryształy także, dzięki czemu możemy sobie opuszczać kolejne wrota. Aż w końcu... O. Zniknęły już wszystkie wrota, no i mamy Pey'j'a. Ale czy żyje? Czy może już jest po nim?
Biedaczek.
I'll come back for you. I'll bring you back home.